Witam serdecznie. Z tej strony Przemek Filipczyk z filmem W Kręgu Zdrowia. A dzisiaj goszczę naszą fizjoterapeutkę Kingę Wątor, z którą pracujemy już ładnych kilka lat, nie? 5?
4.
5, 4? Okej, dobra, już trochę pracujemy razem. W każdym razie Kinga od praktycznie samego początku działania dużo zaczęła pracować w obrębie twarzoczaszki, prawda?
Mhm.
I to stało się takim Twoim tematem chyba najbardziej rozpoznawalnym tutaj u nas, czyli właśnie praca ze stawem skroniowo-żuchwowym.
Mhm.
O tym myślę, że warto porozmawiać i właśnie dlatego dzisiaj ten temat sobie poruszymy. Powiedz nam, kiedy ból szczęki przestaje być normalny? O ile tak można powiedzieć, że w ogóle jest jakiś normalny w ogóle w tym obszarze.
Mhm. Więc tak, na pewno niepokoją nas jakieś bóle w trakcie żucia, w trakcie gryzienia, ziewania w okolicach szczęki, ucha, sztywność tych mięśni tutaj na twarzy, jakieś ograniczenia ruchomości żuchwy, na przykład gdy nie możemy jej otworzyć ani zamknąć, albo zablokowanie się żuchwy, czyli tak samo nie można wykonać żadnego ruchu. Samo klikanie na przykład w stawie skroniowo-żuchwowym nie powiedziałabym, że jest aż tak problematyczne, jeżeli nie ma jakichś tam dolegliwości bólowych, bo nie leczymy żadnych trzasków, tylko bardziej jakieś dolegliwości bólowe, ale to też nie oznacza, że w porządku jest z tym stawem skroniowo-żuchwowym, jeżeli coś tam nam klika.
Mhm. Wtedy warto to sprawdzić.
Warto tak już udać się do fizjoterapeuty, na pewno.
Myślę, że tak. Generalnie no to są takie problemy, o których czasami się nie mówi jakoś bardzo często, a często się o nich słyszy na przykład jak już trafiamy do dentysty, no? Jak wtedy się potrzyma trochę dłużej, pootwiera nam buzię i później nas coś boli. Tak?
Tak, to jest bardzo częsty przypadek właśnie, że przychodzą pacjenci, bo w trakcie wizyty okazuje się, że zablokuje się żuchwa i nie daje się w ogóle zamknąć, albo pojawia się jakiś ból i dentysta nie jest w stanie wykonać żadnego zabiegu już.
Aha. Mhm. I wtedy trzeba faktycznie z tym trochę popracować. Dlatego ważna jest nasza komunikacja, nie? Z lekarzami, właśnie dentystami. Ale na szczęście trochę współpracy takiej mamy.
Tak, mamy sporo pacjentów od stomatologów.
Także fajnie, udaje się łączyć te działki ze sobą. A to jest chyba najważniejsze, zresztą zawsze to podkreślam, że u nas tym bardziej lubimy łączyć te tematy ze sobą, więc jak najbardziej.
Mhm.
Słuchaj, a czy problem ze stawami skroniowo-żuchwowymi to jest temat bardziej osób starszych czy młodszych?
Pacjenci trafiają naprawdę w różnym wieku. Dzieci trafiają na przykład z aparatami ortodontycznymi albo z zaleceniami od logopedy.
Później bardzo osoby młode, gdzie już zaciskają zęby, czyli tutaj nam wchodzi już jakieś takie stresowe czynniki, studia, matura, szkoła, no to już u takich młodych osób to się zaczyna.
Mhm.
A u osób starszych tak samo, no mogą być to lata jakichś tam złych nawyków, albo na przykład braki w uzębieniu, co też tam no, źle wpływa na ten cały tutaj układ stomatognatyczny.
Mhm. A właśnie, bo wspomniałaś o tych stresowych sytuacjach od psychologów.
O Boże!
Trafiają pacjenci,
To jest mnóstwo, mnóstwo takich pacjentów, bo to często na bruksizm, czyli to takie właśnie zaciskanie zębów, to jest takie bardziej nerwowe jednak, gdzieś tam na tle psychologicznym już są jakieś tam problemy.
czyli podłoże właśnie dokładnie nieco inne.
Tak, tak.
Mhm.
To trafiają pacjenci właśnie takie z osobowością lękową, jakieś takie analizujące sprawy na tysiąc różnych sposobów, zamartwianie się, no wiadomo, też mamy jakieś tam różne stresy w życiu i to od razu reaguje właśnie przez zaciskanie zębów, przez takie nerwy, tłumienie emocji, o, także to jest plaga.
Mhm. No to tego jest faktycznie, faktycznie dużo w dzisiejszych czasach. No ale znowu, fajnie, że udaje się to łączyć przy okazji z całą ekipą od wsparcia zdrowia psychicznego, więc myślę, że właśnie. Dobrze. Natomiast jak już mówimy o łączeniu tych dolegliwości z różnymi innymi, a czasami nawet na pierwszy rzut oka niepowiązanymi kwestiami, jak migreny, szumy uszne czy ból karku. Tutaj to połączenie widzisz?
Jak najbardziej, bo na przykład przychodzi pacjent, który był u laryngologa, okazuje się, że z uchem jest wszystko w porządku, albo bóle głowy i były różne jakieś badania wykonywane, nic tam nie można się do niczego naprawdę doczepić, a okazuje się, że to źródłem tych bóli, tych szumów usznych, czy jakichś tam właśnie bóli głowy są po prostu zaburzenia stawu skroniowo-żuchwowego.
Mhm. A to tak wchodzimy trochę w taki temat, nie? Takich nietypowych objawów właśnie, które mogą wskazywać na problemy z tym stawem.
Tak, takimi nietypowymi problemami też są na przykład uczucie kulki w gardle,
Mhm. Mhm.
co tam jeszcze, łzawienie oczu też może być, właśnie szumy, piski uszne, wrażenie przytkanego ucha.
Mhm.
O, to jest też często takie, no myślimy, że coś jest ze słuchem, a to tak naprawdę może się okazać, że jakieś tam problemy z więzadłami w okolicy stawu skroniowego żuchwowego.
Mhm. Mhm. Koleżanka, która pracuje i szkoli zresztą w tematyce związanej ze stawami TMJ, to właśnie zawsze, zawsze fajnie powtarzałem, jak chcemy poczuć, jak pracuje ten staw, to trzeba sobie włożyć palec do ucha.
O, dokładnie, najprostszy sposób.
I wtedy będziemy wiedzieć i wtedy nagle, o kurczę, faktycznie, że ta moja buzia, tak, kończy się w uchu nagle.
Tutaj. I to jest często mają pacjenci przerażenie.
Jest to połączenie takie, nie? Że... Mhm.
O Boże, to się rusza, to jakoś strzela dziwnie, nie?
Mhm.
Także Fajnie, tak, tak.
Dokładnie, że można tam coś wymacać, nie? Dokładnie, a faktycznie jest to taki obszar, w który warto czasami zajrzeć. Zresztą nawet, żeby pomyśleć, czy może ja potrzebuję, czy nie potrzebuję właśnie takiego spotkania z fizjoterapeutką, która zajmuje się takimi obszarami, to chyba można zrobić, nie? Taki prosty teścik, włożyć sobie dwa palce do uszu, zobaczyć, czy się w równym momencie mamy wrażenie, że coś tam się rusza, czy może, nie wiem, jedna czy druga strona startuje później.
Dokładnie. Mhm.
Co jeszcze może taki być z takich objawów, jak już staniemy przy lustrze i na coś zwrócimy uwagę?
Można stanąć właśnie przy lustrze i obserwować, czy nasza żuchwa się nie przesuwa w którąś stronę, na prawo, na lewo w trakcie otwierania, bo no, prawidłowy tor żuchwy, wiadomo, powinien być prosty.
Mhm.
Czy na przykład górna linia zębów z dolnymi się zrównuje po prostu, nie?
Mhm.
Czy gdzieś nie jest ta dolna szczęka przesunięta też w którąś stronę.
Mhm. To jest chyba taki najbardziej, nie? Rzeczy, które najłatwiej można sobie samemu zcheckoutować podczas wizyty w łazience, myciu zębów i tak dalej, tak?
Tak, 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 tak. No, dokładnie tak.
Że w sumie tak ta linia, tak jak mówisz, czy nie odskakuje nam żuchwa i właśnie chyba ten ruch, nie?
Mhm. I jakiś, no tak, ruch czy równo się zaczyna, ale prędzej już takie trzaski, myślę, że pacjent to właśnie przychodzi i bardziej mówi, że trzaska mi tutaj, jak otwieram, jak jem, jak gryzę coś.
Taki jest... Aha.
No.
Okej. Nie jesteśmy dentystami, a jednak do tej buzi zaglądamy.
Mhm.
Powiedz nam w takim razie, jak taka terapia wygląda. Czy też jest typowo wewnątrz, czy jest na zewnątrz jamy ustnej? Jak to wygląda już jak mamy pacjenta i z nim działamy?
Działam na zewnątrz twarzy oczywiście, ale na wewnątrz też. Zakładam rękawiczki, ale naprawdę zawsze mówię, że gorsze bóle są jednak u dentysty, u mnie chyba aż tak strasznie nie ma, więc bez obaw na pewno. Więc też jakieś tam techniki takiego rozluźniania mięśniowo-powięziowego na zewnątrz i na wewnątrz jamy ustnej, na rejonie twarzy, szyi. Stosujemy też czasem tu igły, czasem Indibe wykorzystamy, ten nasz nowy sprzęt właśnie, który też fajnie nam zmniejsza obrzęki, rozluźnia mięśnie, poprawia krążenie, więc na pewno pomoże w terapii.
Mhm. No, czy takie, może nie codziennie, nie?
Mhm.
Gadżety, ale jednak warto je wykorzystać, bo przynoszą dużo, dużo pozytywnych rzeczy.
No nie, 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 nie. Tak. Mhm.
Fajnie. A powiedz jeszcze a propos, tak rozmawialiśmy chwilę jeszcze przed rozpoczęciem nagrywania, urazy. Bardziej czy częściej pacjenci trafiają właśnie po urazach typowo w stylu jakichś bokserskich, czy sportowych jakichś innych, czy jednak kwestia przeciążeń, czy jednak kwestia emocjonalna, stresowa?
Zdecydowanie więcej to jest ta kwestia właśnie emocjonalna, czyli no znowu jakieś tam nerwowe zaciskanie zębów.
Mhm.
Chociaż zdarzają się też tacy właśnie, co gdzieś tam oberwali, albo na przykład w trakcie jakiegoś wypadku samochodowego, no to też mogą być jakieś tutaj urazy.
Mhm. Mhm.
Wtedy też jak najbardziej możemy działać w obrębie tutaj twarzy i szyi, no żeby przywrócić prawidłowe funkcjonowanie tych stawów skroniowo-żuchwowych.
No właśnie. Ale tak, czyli nie tylko sportowcy, tak? Bo to się często kojarzy, tak?
Nie, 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 zwyczajne osoby też.
Że Bokserzy zakładają, tak jak podpowiadałaś, tak? Ciekawe te ochraniacze, tak?
Nakładki nie tylko po to, żeby właśnie zęby chronić, tylko żeby ustabilizować te stawy skroniowo-żuchwowe i żeby nie doszło do żadnego zwichnięcia, więc no, ważny staw.
Dokładnie, ważny staw. Właśnie. Opowiadałem Kindze też taką historię, jak kiedyś pracując z pacjentką, rozmawiamy sobie, pacjentka leżała na kozetce w pozycji na brzuchu, ja pracowałem z jej kolanem, więc gdzieś tam próbowałem się osiowo ustawić nad tym stawem i zupełnie nieświadoma pani gdzieś tam przy rozmowie próbowała nieco poprawić swoją pozycję i zgięła drugą nogę. I tak niefortunnie, że jej pięta dokładnie tak pięknie trafiła mnie w szczękę.
Wylądowała.
Tak, no trzeba było z tym <laughs> trochę popracować. Także nie wiem, czy nas ogląda akurat ta pacjentka, tak pozdrawiam, wiem, że się wtedy strasznie przejęła, że skasowała swojego fizjoterapeutę, <laughs> ale tak, na szczęście nic mi nie jest na obecną chwilę, to już bardziej kwestia, się śmieję chyba czasami wieku, że coraz więcej tych problemów się zaczyna pokazywać. Zresztą to kiedyś jeden z dentystów też, którego byłem na szkoleniu, wspominał, że tak zęby to tak razem z tymi stawami tak do 40 lat zaprojektowane, a potem to już się różne rzeczy dzieją.
O, to już
Lecimy, lecimy. Jeszcze nie mam 40.
O, tam niewiele brakuje.
No, daj mi jeszcze się pocieszyć ze 2 miesiące. Dobra. Ostatnia kwestia. Zgrzytanie zębami. To jest taki cichy zabójca dla tych stawów, dla w ogóle zębów. Powiedz, jakie niecodzienne nawyki, czy codzienne nasze nawyki mogą właśnie wywoływać te wszystkie kwestie związane ze zgrzytaniami zębów i tak dalej.
Pierwsze co, no to długotrwałe żucie gumy, przygryzanie policzków, wargi albo wykałaczek ołówków, przygryzanie, to są takie no przede wszystkim no, takie główne nieprawidłowe nawyki.
Mhm.
Wiadomo, jak nam to zajmie nam pół minuty, no to nic się nie stanie, ale jeżeli to wykonujemy ileś tam minut dziennie, no to już naprawdę przeciążamy te stawy skroniowo-żuchwowe.
Mhm.
Innym takim właśnie jeszcze ciekawym, takim śmiesznym wręcz nawykiem jest na przykład, gdy utknie nam kawałek pokarmu gdzieś tam między zębami, a język ma taką tendencję, że on nie spocznie, póki nie wydostanie tego kawałka i naprawdę takie masowanie się języka bardzo na przykład w jedną stronę policzka bardzo mocno przeciąża ten staw skroniowo-żuchwowy, przy czym ból nie pojawi się na przykład od razu, tylko dopiero następnego dnia, więc często nie połączymy nawet tych faktów, nie?
Mhm.
Że jakiś mamy zły ruch, nieprawidłowy nawyk, a później jakieś tam dziwne bóle się zaczynają.
Mhm.
Inne to na przykład podpieranie brody, to też jeżeli ktoś tak godzinami spędza czas, no to jednak dochodzi do takiego ścisku tutaj w tym stawie. Więc no, dużo rzeczy wychodzi na przykład w trakcie rozmowy, już nawet nie wywiadu, tylko w trakcie rozmowy z pacjentem, bo szukamy tego, nie?
Mhm.
Co on takiego źle robi, jak na przykład zwłaszcza terapia nie idzie, coś tam robimy, robimy, nie idzie, no to kurczę, coś chyba się musi złego dziać jednak w życiu codziennym.
Mhm. Mhm.
Więc przeróżne rzeczy wychodzą. Długie spanie gdzieś na przykład na brzuchu i też takie no, uciskanie, więc szukamy tych nieprawidłowych nawyków, ale to takie najważniejsze to, tak jak już wspomniałam wcześniej.
Aha. No fajnie. Dobra, to na koniec może jeszcze Takie quizowe pytanie, ile palców powinien pacjent wsadzić do buzi, żeby określić, czy jego staw skroniowo-żuchwowy i szczęka odpowiednio mocno się otwiera, czy żuchwa odpowiednio mocno się otwiera w stosunku do szczęki, może tak.
Trzy palce, swoje trzy palce w ten sposób.
Swoje, tak, podkreślić, że swoje.
Tak, nie, swoje, nie kogoś innego, tylko swoje trzy palce.
Okej. Swoje, trzy palce, to powinno się udać, tak?
To jest takie orientacyjne, tak.
Pionowo wkładamy, jeżeli na takiej szerokość potrafimy otworzyć usta, to jest norma, to jest norma, dobra.
To jest raczej wszystko w porządku. Jak mniej, no to już nie. Jak więcej, też z kolei nie.
Aha.
Hipermobilność, nie? Już tutaj za dużo jest.
Hipermobilność też jest dobra, dokładnie. I wtedy trzeba stabilizować.
Tak, nie rozciągamy wtedy, tylko bardziej stabilizujemy.
Super. Myślę, że trochę informacji na temat tego obszaru przedstawiliśmy. A jeżeli ktoś z widzów czuje, że ma problem właśnie w takim obrębie twarzoczaszki, to jak najbardziej zapraszamy do Kingi, naszej specjalistki w tym temacie. Ja Ci dziękuję bardzo za tą rozmowę dzisiejszą. I co? Do zobaczenia. Do zobaczenia.